Oraz wszystkich mieszkańców sołectwa. Informuję, że zgodnie z postanowieniami Statutu Gminy Zebranie Miejskie dla wyboru sołtysa i Rady Sołeckiej zwołał w uzgodnieniu z ustępującymi sołtysami wójt gminy zarządzeniem z dnia osiemnastego czerwca, ustalając termin na dzień szóstego lipca, godzina dziewiąta, miejsce zebrania budynek remiza O S P w Tymbarku, wyznaczył przewodniczącą zebrania radną Karolinę Peterschein oraz ustalił następujący porządek zebrania. Punkt pierwszy. Otwarcie zebrania. Punkt drugi. Stwierdzenie prawidłowości zwołania zebrania. Punkt trzeci. Stwierdzenie prawomocności zebrania. Punkt czwarty. Sprawozdanie z działalności sołtysa i Rady Sołeckiej za okres minionej kadencji oraz sprawozdanie z gospodarki leśnej mienia komunalnego gminy Tymbark będącego zarządzenie sołectwa Tymbark. Punkt piąty. Przeprowadzenie wyborów sołtysa i Rady Sołeckiej. Wybór komisji skrutacyjnej, odczytanie zebranych zasad i trybu wyborów organów sołectwa określonych w statucie sołectwa, zgłoszenie kandydatur na sołtysa, głosowanie i ogłoszenie wyników głosowania, zgłoszenie kandydatur na członków Rady Sołeckiej, głosowanie i ogłoszenie wyników głosowania. Punkt szósty. Wolne wnioski. Punkt siódmy. Zakończenie zebrania. Treść obwieszczenia o zwołaniu zebrania wiejskiego dla organów sołectwa została podana do publicznej wiadomości poprzez wywieszenie na tablicach ogłoszeń B I P, stronie internetowej urzędu oraz podczas mszy świętej w kościele na siedem dni przed terminem zebrania. W związku z powyższym stwierdzam, że zebranie wiejskie dla wyboru sołtysa i Rady Sołeckiej zostało zwołane zgodnie z postanowieniami statutu sołe-, sołectwa.
osiemdziesiąt dziewięć na ten moment.
Uczestniczy
<clears throat> Witam serdecznie wszystkich zebranych. Szanowni Państwo, szanując Wasz wolny czas i ładną pogodę, zebrania wiejskie są organizowane co roku. Sprawozdania są do wglądu, nawet tutaj są, w gminie są. Myślę, że szkoda na dzień dzisiejszy czasu na pięć lat sprawozdanie z tego składać. Kto ma ochotę po zebraniu, zapraszam albo do Urzędu Gminy, albo do mnie po zebraniu. Myślę, że to będzie, bo to potrwa długo. Nie wiem, co Państwo na to. Dziękuję bardzo.
jest, mógłby mi pan ktoś podać liczbę?
Tak. Obecnie jest dziewięćdziesiąt równiutkie. dziewięćdziesiąt.
Obecnie jest dziewięćdziesiąt uprawnionych wyborców na sali. Przystępujemy do realizacji piątego punktu porządku obrad, tak jak przeprowadzenie wyborów sołtysa i Rady Sołeckiej. Wybory sołtysa i... Czy pan wyraża zgodę na kandydowanie do komisji?
Krzysiek Młynarczyk, czy pan wyraża zgodę na kandydowanie do komisji? No to dziękuję bardzo. Basia Sukowska, czy pani wyraża zgodę na kandydowanie do komisji? Okej, super. Obecnie poddaję pod głosowanie zgłoszony skład komisji skrutacyjnej. Kto jest za zgłoszonym składem komisji? Pewnie wszyscy. Kto jest przeciw zgłoszonemu składowi komisji? Kto wstrzymał się od głosowania nad zgłoszonym składem komisji? Aha, nie. Tak? Tak? Trzy? Stwierdzam, że zebranie wiejskie wybrało komisję skrutacyjną do przeprowadzenia wyborów organów sołectwa. Informuję, że do zadań komisji skrutacyjnej należy przyjęcie zgłoszeń kandydatur na sołtysa i członków Rady Sołeckiej oraz... Ktoś jeszcze zgłasza kandydaturę na sołtysa? Ponieważ nie widzę kolejnych zgłoszeń, poddaję pod głosowanie zamknięcie listy kandydatur na sołtysa wsi Tymbark. A przepraszam, panie Andrzeju, wyraża pan zgodę? <laughs> Okej. Okay. Kto jest za zgłoszonym wnioskiem? Kto jest przeciw zgłoszonemu wnioskowi komisji? Kto wstrzymał się od głosu? Stwierdzam, że zebranie wiejskie przyjęło przedstawiony wniosek. Proszę komisję skrutacyjną o przygotowanie kart do głosowania i przeprowadzenie wyborów.